W dzisiejszym <laughs> odcisku, kurwa, palca ty.
Buta.
W dzisiejszym odcinku przetestujemy Mercedesa Drifta. Marcinowi, jego właścicielowi, przedstawimy zadania drifterskie, które będzie musiał wykonać, a wy ocenicie, czy je zdał. Zrobimy wyścig między Mercedesem Driftem a Sztruclem. Jak myślicie, kto wygra? Zapraszam do oglądania. Jest naprawdę gruby projekt z Poznania. Właścicielem tego samochodu jest Marcin. Oczywiście poznacie go w dzisiejszym odcinku. Przejedziemy się tym, poupalamy. Będzie również wyzwanie, które Marcin będzie musiał zrobić i przy okazji nie spowodować żadnego uszczerbku na moim zdrowiu. Więc koniecznie oglądajcie cały materiał, bo tak naprawdę nie wiecie, w którym momencie to się pojawi. Opowiem o samochodzie, pokażemy, co w nim siedzi, jak wygląda silnik, co znajduje się w środku. W ogóle ciekawostka, wiecie, że się tankuje go przez bagażnik? <laughs> No dobra, ale nie przedłużając, pokażę wam wizualnie, jak on całkowicie w sobie wygląda.
Every time you hold me, take me higher, higher. Ooh. Magic. No, I'm never letting go. Now that I have it with you. When you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart.
Auto wam już pokazałem, myślę, że je doskonale już znacie z nocnych lotów. Jeżeli ktoś śledzi mojego Instagrama, to wie, więc wbijaj na Instagrama. Marcin, nie będziemy przedłużać, odpalaj furę, najpierw będziemy się przejechać tym dzikiem. Lecimy upalać, słuchajcie, nie ma żartów, więc wbijamy do furmany. Od razu wam powiem, że na wstępie, jeśli chcielibyście drugi odcinek z driftów, gdzie wsadzimy tutaj dziewczynę, to strzelcie 6000 łapek w górę. Dobra, wsiadamy, jedziemy się przejechać. Jesteśmy już w środku. Kurwa!
O fuck! Zaczęliśmy na grubo, słuchajcie. <laughs> Marcin, ty świrze! <laughs> Marcin zamyka, patrzcie, jaka kultura. Do góry, pyk, pyk. Chłopie, dostałem piachem wszystkim od tego tira. Jesteśmy już w tym szatanie. Marcin, pierwsze pytanie takie najbardziej podstawowe. Ile to kunia ma?
O, <laughs> i tutaj to znak zapytania, coś koło 400-450.
Czerwony guzik. Każdy myśli, że paliwo rakietowe, ale to jest ogólny hebel, nie?
Tak jest.
Odcięcie wszystkiego. A gdzie gaśnica?
A gaśnicy nie ma. <laughs> Jest jedna tylko w bagażniku i na razie starczy.
Nie ma. Ty.
Później będzie system gaśniczy.
Super, biorąc pod uwagę, że ten bak paliwa jest dosłownie tutaj za mną, to mega, mega optymistycznie do tego podchodzę. Typowy dzień na polskich drogach. Jedziesz, jedziesz do Biedronki! Kurwa mać! No i zajeżdżasz do Biedronki. <laughs> Po bułeczki. <laughs> Na rondzie. Zawróć. Zawróć. Marcin, a to w ogóle jest głośne?
Nie, bardzo ciche.
Co on tu kombinuje? O, okejkę nam pokazali, jest dobrze?
Tak?
Okejkę czy paka, bo nie pamiętam.
No tutaj. Nie wiem właśnie, kurde.
Chyba okejkę. Zobaczcie, jaki ty miły chłopak, zobaczcie, kurwa. Dobra mordeczka z twarzy, taki miły.
Spokojny.
<laughs> W ogóle, jak skończymy głupoty robić, to opowiem wam o silniku, nie?
Niepozorny, niepozorny.
A potem będą wyzwania, ale na razie to jeszcze pokorzystajmy z tego dobrobytu. <laughs> W ogóle totalnie w mieście nie zwracamy na siebie uwagi. Nikt kompletnie się nie patrzy, nikt. To jest totalnie normalna sytuacja. No naprawdę, normalka. Nie wiem, Marcin, jakiś chyba dziwny jesteś, wiesz?
No, chyba tak.
Normalna sprawa.
Tak.
Słuchajcie, powiem wam historię. Poznałem ostatnio zarąbistą laskę. No taka szprycha 10 na 10, nie? No i wiesz, no tu jedno spotkanie, drugie spotkanie.
Potem dowiaduję się, że ona ma chłopaka. Mówię, no nie wierzę. Słuchaj najlepszego. No jeszcze do tego piłkarz. Jak dowiedziałem się, że jest piłkarzem, to mi ręce opadły. No ale mówię, no dobra, poczekamy 2 lata. Wyczekane lepiej smakuje, moi kochani, wyczekane lepiej smakuje. No i teraz tak wiesz, na wyczekanie biorę temat, na wyczekanie. <laughs> Nie mogę, ty. No temat ogólnie na wyczekanie bierzemy. No ale ten, będę was informował co dalej. Opa, jaka limuzyna, ty. <laughs>
O kurwa, leży. Ale jaki spasik.
No, to taką limuzyną ją wtedy przewiozę. Się uklęknę i wiesz, do you marry me? <laughs> Oh my god! Stając z okazji, że jesteśmy na torowisku, zmierzamy powoli do miejsca, gdzie poznacie bardziej postać Marcina, prawda?
Oczywiście.
Marcin opowie nam o tym samochodzie, powie, co tutaj siedzi, jak to zostało zmontowane, a później pójdziemy do wyzwań, bo to jest najważniejsza część tego odcinka, to są wyzwania. Marcin, powierzę ci moje bezpieczeństwo.
No, szpital jest niedaleko.
No dobra, to my sobie pogadamy, opowiem wam o tym samochodzie. Koniecznie oglądajcie do końca, bo przegapicie najważniejsze i pamiętajcie, że na 220 tysięcy subskrypcji pokazuję twarz. Będzie demaskacja Saszy, więc walnij tu koniecznie suba, no i strzel łapę w górę, tak? Bo za 6000 łapek w górę to tutaj zapakujemy na moje miejsce do Marcina pannę i panna będzie robiła, a Marcin będzie robił... O, Marcin będzie tak robił! <laughs> Jak jedziesz w nią jak pociąg. Bo w życiu ważne są tylko chwile, chwile, które są ulotne jak motyle. Zanim przejdziemy do wyzwań, czas dać kilka bardzo ważnych i kluczowych pytań dla Marcina. Marcin, jesteś gotowy na twoje pytania?
Chyba tak, zobaczymy.
To opowiedz mi, co to za fotele? Skąd te kubełki? Bo w nich siedzisz tak, że nawet nie możesz się po kolanie podrapać.
Fotele są... Tak, fotele są Sparco, jeden i drugi, z homologacją FIA, które Tak, to ma homologację FIA, które pozwalają na udział w zawodach.
Tu coś ma homologację? <laughs> Aha.
Jeden no, co prawda jest wygaśniętą, ale drugi jest jeszcze z ważną.
To ważne.
Więc o to chodzi najważniejsze.
Liczy się kierowca tylko, nie?
Tak.
<laughs> Teraz tak, kolejne pytanie. Felgi. Co to jest?
Felgi to są najzwyklejsze RH, firmy RH, 8,5J, takie standardowe, żeby można było poupalać, żadnej rewelacji.
Czy nie żałujesz?
To dokładnie.
Teraz kolejne ciekawe pytanie, które mnie bardzo zastanawia. Z tyłu jest bezpieczny bak. Co to w ogóle jest bezpieczny bak?
Dokładnie. A czy bezpieczny bak to jest nic innego jak po prostu zbiornik aluminiowy, przez to, że jest aluminiowy i w środku gąbka, która uniemożliwia przepływ benzyny z lewej na prawą. Podczas driftu to dosyć ważne, żeby silnik cały czas dostawał benzynę, ale oprócz tego, tak, jest pianka ogólnie w środku, ale oprócz tego jest jeszcze sweet spot.
Czy ona jest wypełniona czymś, tak? Tam jest w środku? Aha. A dlaczego jest w bagażniku?
Jak? Czemu w bagażniku?
Dlaczego jest... Czemu bagażnik?
Chodzi o to, żeby odizolować od komory tam, gdzie siedzi kierowca i po prostu tam, gdzie jest bak i tak dalej.
I tankujesz też przez bagażnik, nie?
Dokładnie.
Ej, to pokażemy wam.
No, w lewo nie ma niestety.
Będziemy tankować, dzisiaj wam pokażemy, jak będziemy tankowali. Patrz na to.
A teraz powiedz, Marcin, silnik, bo to jest ciekawostka, dużo opowiadaliśmy o tym silniku, bo tutaj jest 5 litrów.
Tak, to jest 5 litrów, odprężony podkładkami, 1,5 mm na stronę. Do tego dołożony kompresor AMG z 5 piątki. I na razie powinien tam mieć moc około 450 koni.
Ostatnie, co jeszcze możemy zapytać, to jest ta hydrołapa, no bo naprawdę wygląda grubo.
No tak, no potrzebna w drifcie, żeby...
Ale powiedz mi w ogóle, bo słuchajcie, dla osób, które może chciałyby takie coś zbudować, w jaki sposób, bo to już było ostatnie pytanie, ale specjalnie kluczowe je wybrałem, bo naprawdę jest ambitnie wykonany system tej hydrołapy. Opowiedz, jak ty to zrobiłeś?
Znaczy system jest taki, że ze względu na to, że w Mercedesie trochę ciężko z miejscem z tyłu, żeby założyć drugi dodatkowy zacisk, więc jest układ po prostu wpięty w oryginalny. Jest po prostu ucięty powiedzmy i idzie zamiast bezpośrednio do tyłu, idzie przez hydrołapy. I także, że jak się naciśnie hamulec, to działają i przód, i tył, a jak się wciśnie hydrołapę, to tylko tył wtedy spina.
Genialne! Naprawdę to jest genialne. Dobra, Marcin, słuchaj. Ja klasycznie, żeby oni mieli rozrywkę, zaryzykuję. Ale żeby to nie było, że to będzie tylko tyle w tym odcinku, bo oni myślą, że wyzwanie i koniec, to jeszcze zrobimy drag race'a. Z rolki.
Zobaczymy, czy się uda.
Z rolki, spróbujemy. No jak tu łapę strzelą, to się uda, nie?
No obowiązkowo, obowiązkowo.
Łapę muszą strzelić. Przy okazji 6000 lajków. Kolejny odcinek z Marcinem. No dobra, to będzie drag race, ale przed drag race'em, no to kurde... Sami zaraz zobaczycie. Dotarliśmy na nasze miejsce, czas na wyzwania Marcina. To ty zadecydujesz, czy Marcin podołał tym wyzwaniom. Pokażę wam na podstawie Dodge'a Vipera, to jest niespodzianka, 8,4 litra V10. Jakie wyzwania czekają Marcina? Jaki budżet, taki Viper. <laughs> Więc tak, Marcin, patrz. To jestem ja, tu o. Najpierw masz wjechać, nie zrobić mi żadnego uszczerbku na zdrowiu, wszystko jest w kontrolowanych warunkach, tam stoją dwa zastępy straży pożarnej, karetka i dwa radiowozy. Teren zamknięty. <laughs> Podjeżdżasz i walisz wokół mnie jedno kółko, drugie kółko, trzecie kółko i wypierdalasz. To jest twoje pierwsze zadanie, no bardzo proste, nie? Czas na trudniejsze. <laughs> Znowu podjeżdżasz, walisz kółko, walisz przekładkę i zamykasz mnie w ósemce. Czyli ja jestem środkiem jednej z ósemek, tak? Są twoje dwa bardzo proste zadania. Kamerę ustawimy z odległości, ja będę stał tak o i masz mnie nie zawieść. Ja się nie ruszam. Jeżeli poruszę się, bo mnie wystraszysz, choćby centymetr, to nie zaliczone. A widzowie pamiętajcie, jeśli mu się uda, łapa w górę i komentarz pod filmem zaliczone. No dobra, to przechodzimy do twoich wyzwań. Jesteś gotowy?
Oczywiście.
No i super.
I can't got me see it. Got me dreaming. Do you colors of the dreaming? Ooh, I let you be that I Anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took them all and made them yours. Didn't know what my heart you needed. Stepping out, no, I can't keep going. I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Every little
Piszcie w komentarzach, czy zaliczone, czy nie. A ja miałem jaja? <laughs> Dobra, to czas na drag race'a. Lecimy się ścigać. Szczerze powiedziawszy, trochę się boję, bo ten samochód jest naprawdę lekki, a Mustang przy nim jest serio ciężki. No ale co, Marcin dał radę chyba, nie? Zasłużył na tą łapkę i na to zaliczone. Chociaż ja nie wiem, bo z boku tego nie widziałem, tylko ty to widziałeś. Dobra, byku, lecimy się ścigać. Jedziemy właśnie z Marcinem na miejscówkę, Marcin jest za mną. Średnio go widać, no przepraszam. Marcin, przywitaj się, powiedz cześć.
No hej, no.
<laughs> Jesteśmy na zestawie, będziemy brać się z 50, z 70 i ze 100. Zobaczymy, jak to wyjdzie, sam jestem mega ciekawy. Dajcie mi znać, czy wy też. Pamiętajcie, że jest naprawdę hardcore, bo muszę jedną ręką nagrywać, jeszcze jedną trąbić. <laughs> Marcin, tu w prawo?
Tak, tutaj w prawo, no.
Dobra, to szykujcie się.
Zapraszam.
Będzie ciężko. Łapę strzelcie, zachęci, bo naprawdę ciężko jest bez operatora. Dzisiaj lecimy bez operatora we dwójkę, tak totalnie, totalnie jolo. <laughs> Na razie za mną. Za mną, Marcin, za mną na razie. Bo nie ma miejsca. O kurwa, patrz go, patrz go, patrz go, szybszy. <laughs> Nie wierzę, nie wierzę w to. Dobra, Hevel? Dobrze! <laughs> Ty, ten Merol idzie we Furfest, dobrze.
Jak? No.
Słyszysz mnie?
Słyszę.
Teraz ze stówy!
Dobra.
Powiem, czekaj. <laughs> Ty nie mam szans. Wjeżdżaj na lewy, wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj. Dobra. Czekaj, żeby była pusto. Karetka zjeżdża ze stówy. Dobra, trzy. Tak, chuj tam. No nie wierzę. No nie wierzę. A, goń go Mustang! Zabrakło drogi. <laughs> Jak widzieliście, zostałem zdeklasyfikowany. Twoje 5.0 doładowane kontra moje 5.0 wolnosące, ja nie miałem szans. Ale słuchajcie, dogadaliśmy się, że jak skończę Mustanga i zrobimy 500 koni, spróbujemy to zrobić jeszcze raz. Mam nadzieję, że się uda. Marcin, jak myślisz, będzie trochę ciężej wtedy?
No, całe 40 koni więcej, no to może być trochę <laughs> już odczuwalne.
Może być, nie? A on był w szoku, on słuchajcie, on tak, nie, no nie wiem, czy go rozjadę, nie wiem, czy dam rady, nie? A prawda jest taka, że wszystkie zwyczajne Mustangi, te nowsze, to objeżdża z palcem w dupie, no bo ten jest porobiony, nie?
No, no tak, dokładnie.
Naprawdę, mówiłem wam, nie? Klatka, wypepeszone, 5.0 kompresor, no nie miałem podjazdu, naprawdę się starałem, z różnych prędkości. Pewnie na VMAXie też bym je zrobił. <laughs> Jakbym miał odwagę tym pojechać, nie? Słuchajcie, pamiętajcie, 6000 łapek w górę, kolejny odcinek i to nie dość, że z panną, to jeszcze raz wyścigi, nie? Więc tutaj 6 koła łapek w górę. Wbijajcie na Instagram Marcina, będzie pierwszy link w opisie, na mojego koniecznie. No i suba, nie?
No, no, obowiązek.
220 koła suba. To w końcu to zdejmuję. No dajcie mi odpocząć, patrz jak słońce pali, gorąco, ja się dzisiaj cały dzień pociłem tym.
Im więcej, tym szybciej to nastąpi.
<laughs> No, mam nadzieję, że wam się podobał. No to Marcin, lecimy, my spadamy, nie? Spadamy, dobra, chodź.
No, trzeba będzie.
Trzymaj się, włazimy do fury, siema.